Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam poszukiwania mrówek, a więc zaczynamy. Jestem na Pustyni Błędowskiej i idę szukać mrówek. Tu są takie trzy połamane drewna. Może tu coś będzie. Jest tu coś? Tu akurat nie ma nic. A tutaj? O, jest taki bardzo fajny skorek. Taki inny. Ale ładny. O, jak szybko biegnie. Tam jest taki większy kawałek drewna. Może tam będą mrówki. Tu jest jakaś dziura. Albo to jest wejście do mrowiska, albo gniazdo jakiejś samotnej osy. Ciekawe, co to jest? Tu są jakieś lasius. Ale są tylko dwie robotnice.
I kolejny nietypowy skorek. Są takie bardzo ładne. I łagodny nawet. Tu może będzie więcej mrówek. Tu takie drewno jest bardzo rozwalone, więc tu raczej nic nie będzie. Ale jest pająk bardzo ciekawy. Bardzo dużo formica cinerea. A tu jest ich jeszcze więcej. Może znajdę królową. Mam ten gatunek, ale małą kolonię. Ale ilość! Królowej nie widzę, ale postaram się, bo to jest duża kolonia. Niestety nie udało się ich złapać, ponieważ nie było królowej i zaczynały mnie obłazić. Ale może uda się inną kolonię złapać. Są Lasius flavus, ale tylko ich jest kilka i nie ma królowej. I kolejne formica cinerea, ale tu na pewno mi się nie uda złapać królowej. Lasius flavus. Może dalej jest ich więcej.
Ale tunel mają głęboko, więc na pewno tam jest królowa. Może tutaj będzie królowa? Nie, jak na razie nie widać. A to jest dosyć głęboko. Tu jest jakiś pająk, tylko nie wiem jaki. Zobaczymy. Nie, chyba tu nie ma żadnego. Dużo Lasius flavus. Może jest królowa, zobaczymy. Nie, królowej tutaj nie ma. O, tu są Formica cinerea. Ale tutaj też nie widać królowej. I znowu Formica cinerea. Jest ich tutaj najwięcej. Niestety mrówek nie udało mi się złapać, ale złapałem innego owada, a jest nim trzyszcz piaskowy, czyli taki piękny chrząszcz. Bardzo trudno je się łapie, ponieważ skaczą na bardzo duże odległości, nawet z dziesięć dwadzieścia metrów. Chociaż tam na pewno skakały jeszcze dalej. Hodowałam już je kiedyś i są to bardzo ciekawe owady, ponieważ jak się ma ich grupkę, to potrafią bić się o jedzenie. Kiedyś prawie rozszarpały świerszcza. I są bardzo proste w hodowli. Wystarczy im dawać co kilka dni jeść i można im dać próbówkę z wodą. I są bardzo szybkie. No to zrobię pojemnik dla trzyszcza. To nic skomplikowanego, wystarczy zwykły pojemnik. Ja mam taki okrągły i nasypać tutaj trzeba piasku. I pojemnik gotowy.
Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. I w dzisiejszym odcinku to tyle.